Cześć, czasami nie możemy się tylko zatrzymać nad tym, co widzimy naszymi oczyma, uszami, e, słyszymy, na, tylko na naszych jakby zmysłach. Musimy jakoś tak chyba głębiej patrzeć. I tego uczy nas Jan. Jan, który biegnie do grobu. Po co? Po to, żeby zobaczyć Jezusa. Czy on go znajduje? Hmm. To jest bardzo dobre pytanie, bo jeżeli byśmy się oparli tylko na zmysłach, to byśmy powiedzieli nie, on do Jezusa nie zobaczył. On widział właśnie brak Jezusa. <coughs> Ale on go zobaczył. Zobaczył go zmartwychwstałym w swojej wierze, bo on zobaczył, że jego brak oznacza, że Jezus zmartwychwstał. I to jest bardzo ważne, czyli on dociera do swojego celu, spotyka jakby tego, którego szuka. Natomiast właśnie sobie myślałam o tym, jak możemy przenieść na sytuacje nasze realne w życiu. I to jest takie niezłe wyzwanie. Nie powiem, żebym ja temu wyzwaniu w swoim życiu tak sprostywała. <laughs> Próbuję. Ciągle próbuję, ciągle się staram. Załóżmy, że spotykam osobę i ona mówi takim bardzo zdenerwowanym na przykład tonem, bardzo jest taka, no może trudna w odbiorze. I możemy sobie pomyśleć, no, no nie mogę tego, to nie ma tej osoby, którą jakby ja chcę spotkać w takiej formie, jakiej chcę. Mówiła spokojnie, żeby było wszystko fajnie i tak dalej, no. I gdy spotkam się, tylko skupię się na moich zmysłach, no to faktycznie pogrzebane, nie spotkam ani człowieka, ani osoby, bo to nie jest to, czego szukam. Ale jeżeli szukam naprawdę tej osoby, jeżeli jestem w stanie zaufać, bo o tym jest wiara, to czasami poprzez ten głos jestem w stanie zobaczyć głębiej, jestem zobaczyć człowieka, który może jest w tym momencie bardzo zraniony, bardzo wzburzony, coś w nim się dzieje i ja chcę spotkać tego człowieka i idę poza te moje wrażenia, sięgam głębiej, sięgam do mojego zaufania. No właśnie, takie mam refleksje, dzielę się z Tobą, podziel się Twoimi. Cześć.